Witam Was w najnowszym odcinku nowości w ofercie militaria kropka p l, ale ten odcinek będzie wyjątkowy. A wyjątkowość tego odcinka polega na tym, że po pierwsze jest to pierwszy odcinek w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No ale jeżeli nowy rok, to i nasza noworoczna wyprzedaż. I dzisiaj w tym filmie zamiast nowości pokażemy Wam najciekawsze produkty, które objęte są noworoczną wyprzedażą. Ale na początek kilka słów o samej wyprzedaży. W ramach naszej noworocznej wyprzedaży możecie kupić wiele produktów nawet do pięćdziesięciu procent taniej. Kupicie sprzęt do A S G, karabinki pneumatyczne, pistolety, ale również sprzęt bushcraftowy, sprzęt wyprawowy, plecaki, odzież i obuwie. No ale pamiętajcie, że wyprzedaż jest aktualna aż do wyczerpania zapasów, więc nie należy zwlekać. Składajcie zamówienia już teraz, a jeżeli chcecie robić zakupy w naszych sklepach stacjonarnych, to wyprzedaż w nich również obowiązuje. Wśród produktów objętych noworoczną wyprzedażą znajdziecie produkty takich firm jak Action Sport Games, Gamo czy Crosman, również Alpha Industries, Brandit czy Pentagon, a także Badger Outdoor, Joker czy Cold Steel. Są również produkty Highlandera czy firmy Olight, dlatego sprawdźcie już teraz wszystko to, co objęte jest naszą noworoczną wyprzedażą. A teraz moje propozycje właśnie z naszej noworocznej wyprzedaży. A na początek mój ulubiony softshell od firmy Pentagon, który zresztą często możecie zobaczyć na naszych filmach, a jest to model Artaxes, tym razem w kolorze Coyote. Jest to lekka kurtka typu softshell, która wyposażona jest w membranę Stormtex, zapewniającą nieprzepuszczalność wody, a także oddychalność. Od wewnętrznej strony kurtka została podszyta miękkim polarem uszytym w technologii GridTech. Ten softshell dobrze chroni przed wiatrem, deszczem, a jednocześnie zapewnia bardzo dobre właściwości termiczne. Kurtka wyposażona jest w aż osiem kieszeni, między innymi dwie piersiowe, dwie na rękawach, mamy również dwie wewnętrzne. Wszystkie kieszenie zamykane są na zamki błyskawiczne. Pod pachami w tej kurtce znajdziecie otwory wentylujące, mamy tutaj również wysoki kołnierz, a w nim chowany jest kaptur, który daje poczucie komfortu podczas deszczu i wichur. Kurtkę Artaxes od firmy Pentagon znajdziecie u nas również w innych wariantach kolorystycznych niż ten Coyote, który mam na sobie. Zostajemy przy produktach firmy Pentagon, a ja chcę Wam pokazać w tej chwili buty Scorpion V dwa.
Są to buty taktyczne, które wykonane są z połączenia wytrzymałej skóry oraz lekkiej nylonowej siatki. Buty, które Wam pokazuję, są w kolorze czarnym, ale oczywiście znajdziecie u nas również inne wersje kolorystyczne tych butów. Wkładkę tych butów wykonano z miękkiej pianki, a wyprofilowana podeszwa z uniwersalnym bieżnikiem zapewnia bardzo dobrą przyczepność na różnego rodzaju powierzchniach. Buty wyposażone są w piętnastocentymetrową wysoką cholewkę zakończoną miękkim kołnierzem. Buty Scorpion V dwa wyposażone są również w membranę HydroGuard, która chroni stopy przed przemoczeniem. Kolejne buty, które chcę Wam pokazać, to są buty firmy Reebok, a jest to model Trailgrip Tactical. Trailgrip Tactical to bardzo wygodne, wysokie buty taktyczne. Sprawdzają się na co dzień, ale również podczas marszu lub pieszej wędrówki. Buty wyposażone są w gumowe antypoślizgowe podeszwy, które od wewnątrz wypełnione są pianką. Takie rozwiązanie absorbuje wstrząsy, dodatkowo zmniejsza obciążenie stawów. Wewnątrz buty zostały wyścielone materiałem Thinsulate, który zabezpiecza stopę przed wychłodzeniem. Buty zostały również wyposażone w boczny zamek Y K K, który umożliwia ich szybkie ich zakładanie i zdejmowanie. Cholewka tych butów została wykonana z nylonu balistycznego, który został połączony z wodoodporną skórą. Buty świetnie komponują się zarówno z odzieżą militarną, jak i na przykład z dżinsami. Kolejna moja propozycja to pistolet pneumatyczny Bersa Thunder dziewięć Pro od firmy Action Sport Games. Ten pistolet pneumatyczny jest licencjonowaną repliką pistoletu Thunder dziewięć Pro Bersa. Na pistolecie naniesione zostały licencjonowane oznaczenia producenta. Pistolet zasilany jest dwunastogramowym nabojem C O dwa i strzela śrutem B B w kalibrze cztery i pół milimetra. Śrut wystrzeliwany jest z prędkością początkową stu dwudziestu dwóch metrów na sekundę. Magazynek mieści dziewiętnaście sztuk tego okrągłego śrutu. Pistolet wyposażony jest w mechaniczne przyrządy celownicze, muszkę i szczerbinkę, na które zostały naniesione białe oznaczenia. Mamy tutaj również pod lufą szynę w standardzie Weaver do zamocowania dodatkowych akcesoriów. Ten pistolet wyposażony jest oczywiście również w bezpiecznik, który zabezpiecza przed oddaniem przypadkowego strzału. Zanim opowiem Wam o kolejnych produktach objętych naszą noworoczną wyprzedażą, przypominam, że linki do wszystkich pokazanych w tym wideo produktów znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Czas na latarkę od Olighta i model Warrior Mini dwa. Warrior Mini dwa świeci z maksymalną mocą tysiąc siedemset pięćdziesiąt lumenów i ma zasięg nawet dwustu dwudziestu metrów. Co ciekawe, w najniższym trybie, czyli jednego lumena, ta latarka może świecić nieprzerwalnie nawet czterdzieści pięć dni. Producent tej latarce zastosował wydajną diodę High Performance L E D. Warrior Mini dwa wyposażony jest w czujnik zbliżeniowy, który reaguje na bliski kontakt z obiektami.
Na korpusie tej latarki znajduje się włącznik, a na nim mała dioda, która pokazuje poziom naładowania akumulatora tej latarki. Warrior Mini dwa zasilany jest akumulatorem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, a w komplecie znajdziecie kabel magnetyczny, dzięki któremu można ten akumulator naładować. W tej latarce, jak to u Olighta, zastosowano zaawansowany system elektroniczny, który steruje poborem prądu przez diodę. Dzięki takiemu rozwiązaniu latarka będzie świecić z jednakową mocą na każdym trybie, aż do całkowitego rozładowania akumulatora. Latarka obsługiwana jest dwoma włącznikami, jeden znajduje się z tyłu, drugi na korpusie tuż za głowicą. Mamy tutaj również klips do jej wygodnego przenoszenia. A teraz jeden z moich ulubionych noży, czyli nóż C R K T M dwadzieścia jeden zero cztery G. Columbia River Knife and Tool to znany producent noży, a model M dwadzieścia jeden to jeden z ich popularnych modeli. Jest to dość duży nóż składany, którego konstrukcja została oparta o szkielet wykonany z hartowanego aluminium. Okładziny, które zastosowano na rękojeści tego noża, są zrobione z tworzywa G dziesięć. Głownia noża ma profil Recurve Drop Point i wykonana jest ze stali nierdzewnej jeden czterdzieści jeden szesnaście, która pokryta jest czarną warstwą ochronną. Na głowni umieszczono obustronny kołek, który obsługiwany jest kciukiem. Głownię wyposażono również we flipper, który wystarczy pchnąć palcem i nóż będzie otwarty. Nóż wyposażony jest w blokadę typu liner lock, ale mamy tutaj również blokadę autolocks, czyli taką blokadę blokady, dzięki której nawet przypadkowe naciśnięcie liner locka nie spowoduje zamknięcia się noża podczas pracy. Na rękojeści znajduje się klips do przenoszenia noża na kieszeni bądź pasie. Tutaj jedno z moich ulubionych urządzeń, do tego bardzo przydatne, stacja zasilania X R G, tutaj wersja Beta pięćset pięćdziesiąt. Ta stacja zasilająca ma pojemność aż stu pięćdziesięciu tysięcy miliamperogodzin. Umożliwia mobilne naładowanie urządzeń elektronicznych, takich jak telefony komórkowe, laptop, latarki, a także inne urządzenia, które na przykład przydadzą się nam podczas biwaku bądź wyprawy turystycznej. Stację można naładować zarówno za pomocą ładowarki sieciowej, jak i ładowarki samochodowej, która znajduje się w komplecie. W pełni naładowana stacja Beta pięćset pięćdziesiąt umożliwia aż trzydziestotrzykrotne naładowanie smartfona. Radiotelefon można naładować dwadzieścia sześć razy, latarkę trzydzieści razy, a laptop jedenaście. Mamy tutaj kilka wyjść, między innymi wyjścia U S B, U S B C, a także wyjścia dwieście trzydzieści woltów. Z tyłu stacji znajduje się latarka, która może świecić światłem stałym, pulsacyjnym, a także emitować sygnał S O S.
Jeśli wiecie, czym jest technika krzyżowa, to dla Was jest następny produkt, czyli szabla Cold Steel Polish Sabre. Jest to wytrzymała replika ostrej polskiej szabli husarskiej z siedemnastego wieku. Ten typ szabli łączy w sobie zalety szabli wschodniej i zachodnioeuropejskiej, która zapewnia dobrą ochronę ręki, dużą dynamikę, a także manewrowość i świetne właściwości sieczne oraz kolne. Tego typu szabla husarska jest związana z triumfami polskiego oręża w siedemnastym wieku. Stosowana była głównie przez jazdę, ale również sprawdza się w walce pieszej, a także podczas pojedynku. Ta szabla jest bardzo ostra i dedykowana jest do treningu cięć. Głownia wykuta jest ze stali węglowej dziesięć pięćdziesiąt pięć, a rękojeść obciągnięto czerwoną skórą. Karbę na rękojeści tej szabli wypełniono stalowym skręcanym drutem. To tyle w tym wideo, a ja na koniec przypominam Wam jeszcze raz, że nasza noworoczna wyprzedaż trwa do wyczerpania zapasów magazynowych, dlatego warto się pospieszyć. I jeżeli dodacie sobie jakiś produkt do koszyka na naszej stronie internetowej, to wcale nie oznacza, że będzie on dla Was zarezerwowany. Do zobaczenia!